Figa włączyła tryb świąteczny. Chilluje sobie już, tak? Dobra, biorę się za makijaż. Wszystko sobie naszykowałam, jeszcze gąbeczkę muszę położyć, bo nie potrafię niczym innym, albo nie potrafię lepiej zrobić niczym innym jak gąbką. Często pytacie mnie, co na ustach. E, powiem Wam, jak usiądę do laptopa i sobie zamówię kilka na zapas, bo boję się, kiedyś tak zrobiłam, że podałam, a później przez wiele, wiele miesięcy nie mogłam dostać swojej ulubionej pomadki. Dawno nie miałam loków, zgubiłam gdzieś swój wałek do kręcenia. No i kręcę na pasek, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Z piętnaście minut ja mam podatne włosy, takie, takie rzeczy to szybko u mnie się robią. A teraz szybkie przymiarki. Za niedługo chyba uda mi się wyciągnąć rodzinkę z domu. Zamówiłam sobie kilka par pięknych butów z Marco Shoes. Ja markę Marco Shoes znam od wielu lat. Pierwsze pary sobie zamawiałam, kiedy mieszkaliśmy jeszcze u rodziców. A to już było naprawdę ładnych parę lat temu. Patrzcie, jak się prezentują. Może pokażę Wam też tak. Piękny kolor. Właśnie brakowało mi czegoś takiego wygodnego na płaskim obcasie, ale też takiego bardziej i eleganckiego, i na sportowo. Po prostu w zależności jak to wystylizuję. Przecież do tego mogłabym ubrać elegancką sukienkę, ale jak widzicie, mam teraz ciepłą, świąteczną bluzę, ciepłe getry i myślę, że to naprawdę fajnie razem wygląda. A, jest kod zniżkowy. Zapiszę Wam, jak on brzmi i podlinkuję Wam konkretnie te buciki, które mam na sobie i zaraz przymierzę kolejne. Na szybko ubrałam marynarkę, żeby pokazać Wam parę numer dwa. Piękne, patrzcie, jakie one mają śliczny kolor. Są do szpica i mają bardzo niski obcasik. Nie wiem, ile on ma, może z dwa trzy centymetry. Kompletnie się go nie czuję na nodze. No ale jednak ta stylizacja już nie jest taka sportowa, przez to tylko bardziej elegancka. Na pewno będę w nich śmigać, bo kompletnie nie czuję tej wysokości.
I to już niestety ostatnia para, którą Wam pokażę. Mówię niestety, bo kto mnie zna, ten wie, że mam słabość do butów i do torebek ze skóry naturalnej. Tak one się prezentują z bliska. Również bardzo wygodne. Fajny mają ten taki nieoczywisty kolor. Patrzcie, tam stoi but, taki bym powiedziała czekoladowy, a ten ni to brąz, ni to szary, ale myślę, że też będzie do wszystkiego pasować. Więc jeszcze raz Wam tutaj zapiszę kod zniżkowy. Jeżeli macie ochotę, to korzystajcie. Jak już jesteśmy po Janka urodzinach, to u mnie wjedzie tryb świąteczny teraz. W tym tygodniu będę wszystkie ozdoby wyjmować, tutaj stroić. W Złotoryi kupiłam takiego pięknego anioła, bardzo mi się podoba. Żałuję, że nie wzięłam drugiego, bo były dwa. Ale od dawna czaiłam się i szukałam jakiegoś ładnego aniołka. Wazon czeka, bo tutaj raczej pójdą żywe gałązki i do tego, jej, jak to się nazywa, te czerwone kuleczki. Ostrokrzew? Nie, nie wiem. Zaraz sprawdzę. Wybraliśmy się na jarmark. Cała relacja będzie we vlogmasie, ale Grzesiu nie będzie zadowolony. Oj, zdziwicie się.
To jest naj, najgorszy jarmark w moim życiu. Zobaczycie we vlogu dlaczego.